Siema, tu flaveron i witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Survival. Tak, zrobimy sobie kontynuację tej serii, ponieważ dawno odcinków z niej nie było, dlatego że jakby nie mogłem nagrywać na kompie, dlatego nagrywałem na PS-ie. Dlatego pojawiły się tak Minecraft na PS4 oraz Minecraft z siostrą. Tak. <laughs> To jest normalny survival. Lecimy tak jak ostatnio. Tylko że wtedy, no chyba wtedy nawet chyba jeszcze 1.16 nie było z tego, co pamiętam. A nie, dobra, było. Dobra, nieważne w sumie. Ale tak, oczywiście, no jeżeli spodobał się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, jeżeli jesteście nowi. Żeby nic nie przegapić. Dobra, tutaj mamy od razu portal. Lecimy. Gdzie jest skrzynka? O. Gdzie może być skrzyneczka? O, tu może być chyba problem. Tak, pewnie ona jest gdzieś tam w piachu. A piachu to chyba nie wydobędziemy szybko, nie, dobra. Musimy sobie jakieś itemy zdobyć. To lecimy po drewienko. I tam mamy gdzieś cave'a z tego, co widziałem, więc dobra. Ogólnie fajnie wygenerowany świat. Takie ładne wyspy małe, dżunglowe. Naprawdę ładnie, ładnie. Dobra. Bierzemy sobie drewno. Pyk. I drugie. Pyk. Trzecie. Lecimy dalej. Zmieniam, nie wiem, z 5 na razie starczy. Potem lecimy po stone. Okej. Na razie sobie tutaj na tym takim półwyspie zrobimy taką, no, taką stacyjkę roboczą. Wiecie, skrzynka, tam crafting, piecyk. Okej, crafting, tylko to drewno dosyć brzydkie, <laughs> więc trudno będzie z tego budować. Ale dobra, na razie to nieważne. Wiecie? A, myślałem, że coś dalej poleci, ale niestety nie. Lubię to, <laughs> jak tam spada to wszystko. Dobra, lecimy kilofik od razu, no i potem stone. Tutaj do tego cave'ika lecimy po stone'a, potem po żelazo od razu w sumie, bo nie będę na razie tych rzeczy kamiennych robił. Od razu sobie żelazo zrobię. Tylko tak, tutaj by się przydało jakieś światło w sumie. Jak ja tam chyba jasność mam maksymalną. Dobra, widzę żelazo i widzę też creepera. Dobra, to bierzemy sobie na początku stone'a, pyk. Raz, dwa, trzy. I góra lecimy. Lecimy, lecimy, tutaj crafting. Kill off. No i lecimy po to żelazo. I od razu jakiś ten węgiel trzeba byłoby zdobyć, żeby to przetopić. No i więcej stone'a. Ale to nie będzie raczej problemem. Okay. Lecimy na dół. Pyk. Tego creepera trzeba będzie jakoś tutaj ominąć. Chociaż nie, gdzie on polazł? Dobra, nieważne, ważne, że go tu nie ma. Mamy węgiel. I mamy zombiaka niestety. No i tutaj żelazo, tylko nie chcę przejść. Dobra, super. Jakiś lawa, dobra. Spoko, spoko.
No to tego tutaj nie chcemy. Dobra, zepnijmy ich tam i one tutaj nie wejdą już, bo tu jest woda spadająca. To dobra, wiemy. Raz. No nie. Drewniakiem będę ich bił, bo tutaj... Nie, dwie serca. Dwie serca. Nie mam jedzonka niestety. Oj, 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 to może być ciężkie. Pyk, pyk, pyk. Dobra, mamy. Pierwszy deadu. Teraz drugi. Żeby mi nic z tyłu nie zaatakowało, bo jestem na dwa strzały praktycznie. Pyk. I nie mam co jeść. Pyk. Chodź, ziomek. Daj mi z niej mięso, okej? Bym sobie zjadł. Odrobinkę sobie chociaż zregenerować to żyćko. Nie no. Czego on tak się blokuje tam? O ile jeszcze? Dobra, mamy to. To jest lawa, to będzie przynajmniej cokolwiek widać. Dobra. Tam jakiś szkielet jest, o nie, o nie, o nie. Mamy dwa zgnije mięsa, to trzeba zjeść. Walka o przetrwanie. Dobra. Kopiemy do końca to żelazo. Sorry, że nic nie widzicie, ale nie mam teraz na to wpływu aktualnie. Dobra, węgiel, stąd weźmiemy. Tam dalej po żelazo pójdziemy. Jeszcze pyk, pyk, pyk. Dobra. Jeszcze jeden sobie weźmiemy. Wszelki wypadek. I tu wiem, czyli żelazo gdzieś było. Gdzie? Gdzieś tu widziałem żelazo. To ja sobie zrobię pochodnie od razu, w sumie. 4. Ki. O, złoto. Która to jest w ogóle kratka? Czy... Wow, ale serio. Ten cave'ik jest przekozacki, chciałem powiedzieć, ale niestety tak brutalnie mi przerwano. Dobra. Lecimy tam od razu. Naprawdę. Naprawdę. Ten głupi. Że mnie ten... Tu jest ich więcej, no dobra, zabijmy jeszcze raz, żebym miał full życie, jak tu przyjdę. Dobra, oni się nawzajem strzelają, dobra, no to już po problemie w sumie. Dobra. Oni się razem nawalają sobą. O, jeszcze sobie ziomki zabrał. No i dobra. Gdzieś tutaj nie przeszkadzajcie, nie będę wam przeszkadzał. Dobra, tylko czekam, aż jeden drugiego zabije, żeby drugiego dobić. No nie, no jak? <laughs> Dobra, lecimy znowu. No okej, na dół. Pyk, pyk. Tylko że znowu nie zrobił tego czegoś, co przynajmniej zrobiłem. Dobra, jeszcze kolejny zombie tutaj przylazł, no. Naprawdę okropnie. Nawet mi tutaj pochodnie, żeby więcej się tego nie mogło spełnić.
Pyk. O nie, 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 ziomy, ziomy, ziomy. Tak się bawić nie będziemy. Żebym sobie nie zestrzelił. Dobra. Muszę, gdzie jest przejście do tego, <laughs> To nie tak miało być. To nie takie były plany. Dobra, biorę to i uciekam w sumie, bo to nie ma sensu tutaj walczyć z nimi. I... Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Uciekamy. O nie. Ale to... Szybko, szybko, dobra. To już mnie nie złapią. To już mnie nie powinni złapać. <laughs> To jest. Co tu się odwala? Noc się zrobiła, no nie, no nie gadaj. Jeszcze tu mamy mobów. Tam. Dobra, stone'a jeszcze bardziej potrzebuję. Ogólnie ten. Zmieniłem skina. Powiedzcie, co nie myślicie. Taki Endermano Herobrine. Moim zdaniem jest całkiem git, mi się podoba. Napiszcie, czy wam też. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Bo też będzie piecyk, ale i tak kopiemy dalej. Żeby, wiecie, stone'a na razie nie będzie za wiele. Dobra, trzeba będzie potem, jak już sobie zrobię jakiś mieczyk, zejść po więcej żelaza, bo tam było jeszcze masę. Dobra, tym się nie będziemy martwić, no bo w sumie on tutaj będzie pływa 1 mm na godzinę, więc no. Tak, na początku piecyk. Propalamy to. Robimy z tego ile? Mieczyk i kilof. No, to jest git, pomysł, pyk, pyk. No i dobra, tutaj jest jeszcze głębiej, nie. Dobra, niech on sobie tutaj płynie. Ogólnie to zobaczymy, co jest tam. Czekajcie, zwiększę trochę render distance. Ustawione graficzne, 12 troszkę za mało, na 20 bierzemy. Na 20 jest git. To niech się wczyta i zobaczymy, co jest tam dalej. Bo tam coś może fajnego by było, ale nie wiem co. Może coś tam znajdziemy. A teraz ten blok złota weźmiemy, jak będziemy mieli żelazny kilo. Okej, no dobra, tego to już. Chyba że spróbuję, poszukam tej skrzyni drzwiami. Znaczy, pokażę wam, o co chodzi, pewnie tak wiecie. Postawię sobie drzwi. Tam będę miał powietrze i dzięki temu będę normalnie kopał i sobie tam będę szukał tego. Pyk. Dobra, idealnie patyku starczy. Idealnie też żelazo starczy. Pyk, pyk, pyk. I drzwi. Dobra.
Trzeba będzie też jakieś jedzonko zdobyć, ale to potem. Okej. Nie, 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 nie. Tego nie. No i dobra, kopiemy. Może nie mieczem. Żeby tutaj nie marnować. Nie wiem, bo tutaj jest szansa, że nie będzie skrzyni, ale to wtedy byłoby dosyć słabiutko. Wiecie co, zrobię sobie kamienną łopatę, bo to tutaj jednak będzie ciut lepiej niż tak. Dobra. I trzeba będzie tą noc przetrwać. No po prostu tak. Pyk, pyk. Dobra, na dół. Też bym sobie troszkę dalej dał, ale to na razie jeszcze tu poszukam. Trochę tego jedzenia mi brakuje strasznie. Tu już jest piaskowiec, słyszałeś? To tu nie będzie. Tu jest ten, czyli tu jeszcze może być ta skrzynia. Mam nadzieję, że będzie gdzieś tutaj niedaleko, no bo to jednak przydałoby się. Gdzieś tutaj, jakby tam jakieś złoto było, jakieś nie mięso pewnie. Nie wiem w sumie. Najbardziej mi w sumie zależało na jakiś żelazie, bo to chyba żelazo może też być. Ale w sumie nie wiem, zobaczymy. Co tu będzie. Że nic tu na razie nie widzę, totalnie. Żadnej skrzyni. Dobra, odpuszczam. Odpuszczam. Nie ma sensu. Tylko sobie zbiorę ten blok złota. To już w góry. O nie. O nie, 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 nie. Na mojej wyspie. Na moim półwyspie zespiły się te. Dużo mobów. Muszę sobie te ryby pozabijać, sobie podjeść troszeczkę. Wezmę potem sobie, pozabijam więcej i butelkę. Ale na razie. Ojoj. To jest tylko szkielet. Dobra, i tak z półtora serduszkami. Z półtorem serduszek to raczej go nie ubiję. No nie, wlazł tutaj kolejny szkielet, co? Dawać mi ryby, dawać mi ryby. Ej, tu będą. O, przecież te mogę sobie jeszcze przepalić, ale to na razie chyba nie przepalę. Tak mi się zdaje. Okej. Jemy. Jeszcze myślę, że tak jedna rybka i będzie mi się ładnie już wszystko odradzało. Dobra. O nie, o nie, o nie, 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 nie. O nie, pół serduszka, no co jest? Ale pech. Dobra, te można jeść w ogóle? I w ogóle padają te? Można jeść te tropikalne czy nie? Mam nadzieję, że tak, dobra, da się. Super, tylko nie da się chyba piec, z tego co pamiętam. Ale mogę się mylić. I?
Ale będę pływał tak blisko powierzchni, żeby jednak, no, nie utopić się. Ogólnie tam jakąś wysepkę jeszcze widzę. No i jeszcze parę rybek by się przydało ubić, a potem jeszcze więcej do upieczenia. A chociaż nie, sobie te upiekę. Bo teraz od razu tu pozbieram. O, tu jest rybka, którą wcześniej nie zebrałem. No i będzie już chyba full? Nie, nie będzie full. To mi daje pół? Tak, to mi daje tylko pół tego, pół głodka. No to no dosyć mało. Ile tego tam się dziadostwa uzbierało? Dobra, zaraz będzie, myślę, dzień. No i tak, w sumie jeszcze z tego, co mogę zrobić, żeby było troszkę jaśniej w tym odcinku, to mogę... W sumie nie wiem, czy mam tutaj na stole podjaśnioną 100% podjaśnienia. Ale raczej mam, chociaż nie jestem pewien. Dobra, zresztą zobaczymy, jak nie będzie, to zrobię na jasność na najwyższą, no i będzie dosyć lepiej. No, dosyć lepiej, co ja gadam. Trochę lepiej. Dobra. O, już tamte poznikały, super. Tylko pająk został. Też zniknął. No i jeszcze lepiej. Dobra. Bierzemy to, zbieramy i to sobie przepalimy. Trochę węgla tam jeszcze powinno... No nie, te się teraz pojawiły. Tu potrzebuję jednak pochodni. Żeby to pół wyspę poświetlić. Pyk. Pyk. Dobra, mięso zgniłe, przyda się. Tutaj, a jednak nie zniknął ten dziad, tylko tu wpadł. Dobra. Jedno bierzemy na pochodnie. Dobra, mam tu jeszcze dwie pochodnie, no to. To nie, to nie. Pyk. To raczej nie starczy na przepalenie tego wszystkiego. To jest. Co to się? Nie, zaraz znowu zginę, no co? Nie mięso, jemy. Nie, on tu wyłazi. Dobra, zaraz będzie dzień. To powinien zginąć dziadyga. Dobra. Gdzie on jest? O nie! Trafił mnie znowu. Jestem słaby. Kryję się za piecykiem i craftingiem. Dobra. No jedna strzała jest chyba. Teraz na strzała będzie. Nie, ja jestem jeszcze bardziej na strzała. Daj mi to odrodzić. Sobie życie odrodzić. Dobra. O, owce widzę, będzie na łóżko, super. Jeszcze lepiej byłoby wioskę znaleźć.
Dobra. Dobra, w cień się schował, super. Zrobimy tak. O, dobra. Tylko wodę on tam ma. Dziad. No nie! Dobra, dobrze, że tutaj się blisko zrespię. Jednak mi się nie udało. Co to jest? Tam jest chyba ta. Ruiny, tak, ruiny na lądzie, super. My tam pójdziemy w sumie za chwilę. Mieczyk, najważniejsze. No i pójdziemy sobie do ruin. Pyk, pyk. Dobra. No i ładnie, teraz trzeba jeszcze rozświetlić to bardziej, no bo jednak ciutkę tu się mobów respi. To później to nie będzie dla mnie problemem, ale na razie to jest... Szkoda. No i dobra, lecimy po tą owcę, a potem do tej świątyni. Znaczy, nie chodzi mi o świątynię tam, że guardianów, ale ty wiecie, te ruiny pod wodą. Nie wiem, czy to jest ruina, czy ruiny świątyni, czy świątynia, nie wiem. Nie wiem, jak się na to mówi. Dobra, ile tu jest owiec? Jedna. No to może da dwie wełny. Szansa zawsze. Dobra, owca, wierzę w ciebie. Gdzie tu, tam jest ta, ten. Jedną dała. No dobra, zawsze coś. Lecimy na tą wyspę od razu. Myślę, że tam mogą jakieś fajne itki być. I potem w sumie będziemy już kończyć, bo już troszkę chyba ten odcinek trwa, w sumie nie wiem. Bo nie patrzyłem, kiedy zaczynam. A, zegar czy coś. Dobra. Lecimy, lecimy. Do tych budyneczków. Może tam będzie mapa do skarbu, to sobie w następnym odcinku poszukamy. Nie wiem, o chyba wrak tam chyba jest. Czekajcie. Tak, tam jest wrak. Chyba. Na 90% to jest wrak, ale jeszcze nie widzę tutaj stąd dobrze. Ale po kształcie rozpoznaję. To jest chyba... Chociaż może to jest taka dziwna góra? Czekajcie, dobra. Popłynę sobie tutaj. Jeszcze zobaczyć to. Ale tu nic nie widać w tej wodzie. To chyba jednak jest góra. Chociaż czekajcie. Wrak. No tak, to jest wrak, super. O nie, dobra. Nie, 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 nie. Mamy wrak. Potem lecimy do tych i będziemy kończyć. Okej. Jakie, gdzie to są skrzyneczki? Jakie? Tutaj. Uuu, ładnie. Tego w sumie nie biorę. Szybko, szybko wynurzyć się muszę. Ale nie, no ładnie, ładnie.
Naprawdę. Sporo żelaza nam dało. Tutaj jeszcze. Cześć, sobie odetchnę. Jest mapa do skarbu. Zegar, no git, książki przydadzą się. Odetchnijmy. No i lecimy do tego. W następnym odcinku sobie poszukamy skarbu. Ale czekaj, zobaczę, czy w ogóle jest to gdzieś blisko, czy nie. To jest bardzo blisko. <laughs> Ale kozacko, czekajcie. Dobra, co ogarniemy to w następnym odcinku, tak jak już mówiłem. Dobra, super. I myślę, że chyba tu się przeprowadzimy. No bo tam jednak będzie tu będzie jednak troszeczkę mniej ekstremalnie niż tam. Ta dżungla. No i tu będzie ogólnie lepiej moim zdaniem. Dobra, ale to już jak coś, to następny odcinek. I tu mamy, tak, to są te i tu są jeszcze pod wodą, czyli to jest taka jedna duża, która też weszła na ląd. To spoko. Tych chyba skrzynek nie ma, nie. Tylko w tych takich domkach jakby. W tym na przykład powinna być skrzynka. I zapewne też mapa do skarbu, którą już mam. Pewnie to będą dwie takie same mapy, ale zobaczymy. I owca kolejna. Pyk. Mamy. Co to jest? To jest terakota? Czekajcie. Terakota. W ogóle tak dziwnie to wyglądało. Dobra, mamy skrzynkę. No. A. Nieźle. No, węgiel się przyda, ale wędka. Nieźle, naprawdę. Nieźle, nieźle. I w tym nie było, tak? To nie popatrzyłem. Nie, no to tyle. No to spoko. No to dobra, to... O, ła. Czy się poparzyłem. No dobra, no to mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. A jeżeli jesteście nowi, to sobie razem z dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. No i narka.